Witam widzów kochanych, zagrałem z tą Lilią na topie, bo obiecałem, że zagram, a trochę się zebrało czasu do nagrania jej. Wydaje mi się, że jest mocne. Ma bardzo dobre itemy. Znaczy jest AP magiem takim skirmishem, bruiserem na topie, ale pod AP można powiedzieć. Na takiej postaci jest garstka w tej grze. Bo tak to z takich AP tanków na topie to Maokaje jakieś górują. Mordekaiser. Przecież Mordekaiser jest podobny w sumie do Lilii trochę, no. Znaczy chodzi mi o to, że magiczne obrażenia głównie. Zaś ktoś powie, co? Przecież on ma zbroję, a ona ma kopytka. Tak, to jest podobne. Gramy na straszność z mackami. No wziąłem tego Conquerora, bo się fajnie na niej stakuje. Takie runy właśnie pod linię, bo mi się wydaje, że ona jest strasznym late bully. Co tu się dzieje w ogóle? Jakbym tu podszedł, miałbym zabójstwo. Pota to zoutskaluje, ale movement speedzik fajny.
Everyone is so loud.
Ze złamanym kręgosłupem to...
Hear what they
Nie wiem, jak Sylas level 1 przegrywa w sumie na Akali, no. Co on nie wziął E?
really mean.
Nie, pewnie wziął E, ale... Pod wieżę w las, nie? Tower hita dostał, czy mi się przewidziało. Worldsy są fajne, polecam oglądać. Jak ktoś nie ogląda. To jest dopiero chyba w czwartek. Właśnie jakaś strasznie długa przerwa jest, nie? W poniedziałek grali ostatnie mecze i w czwartek kolejny dopiero, no. Strasznie długa przerwa.
I like
Dobra pani Loi, bo ja nie wiem, jak się tym gra za bardzo na topie. Wiem, że jest pewnie ten sam problem, że się puszuje linia automatycznie zawsze, jak się tradujecie z typem, bo macie te Q. Ona pewnie weźmie Q i będzie chciała z krzaczka uderzyć. O! Się przestraszyłem i minionka straciłem jednego. A i znowu gówno się pokazuje. To może być ciekawe, bo będę w stanie zoutranować jej te macuszki. Ile tego się pojawia? Przecież przed chwilą zabiłem dwie, już jest trzecia? Ona chyba na linię szybko przychodzi, żeby się to tam spełniło, nie? Taki Leo i chyba grają. O Jezu, ja nie lubię na to grać, bo to się będzie chowało w tych krzaczkach. I potem na lasso was bierze, jak trafi na lasso, to się nie da nic zrobić. No ale jak będę mieć dominację, to będzie lepiej. Dobra, idziemy zabijać macuszki.
you.
Ile jest traktowana jako range champion, nie? A nie wygląda. Dużo mi bije na razie. Ona nie ma Ignite'a. To inaczej powinien to grać.
Better a sleepy pet than a sleepy
Dobra, bo mi uratowała. Ale nie bije już aż tyle, ile myślałem, że będę jej zadawać. Ale no na długich trade'ach zyskuję. O Jezus, i ma tutaj tą drogę swoją krzyżową.
the surface.
Na razie unikamy obrażeń z tego. Mana się nie skończy, bo chyba ciastka gra. Nie, nie ma, nie są ciastka, pota zwykła. Ale na razie te trade'y nie idą tak dobrze. Coś źle robię, ale zaraz ogarnę co. Uder jest od góry, bo w tym krzaczku chyba nikogo nie ma.
Ja powinien cały czas kąsać z tego. Dobra, miniony znikają, to nie podchodzę.
Morning dreams.
Zeskak do przodu będziemy, jak to ładnie podobijamy. Co mi tak kamera uciekła? W ogóle mi się znowu zestawały ustawienia. Nie wiem dlaczego musiałem akceptować jakieś wiadomości od Riotu, że nie będę trollować. Proszę mnie zostawić. Ja! No, w jakim świecie to chwyciło za te kopytka mnie. Jeszcze jedno gówno się zrespi i teraz minigierkę muszę grać. Ale ona jest zabicie na ten moment.
I hold my own.
Kurde, nie trafiłem, jakbym trafił. Sfleszowała. Myślę, że nawet z tym bym ją zabił. Jak ja mam ten movement speed, to jestem w stanie te macuszki zoutranować, tak powiedzmy. Jest w tym krzaczku?
I catch dreams the humans
Nie, nie ma jej. Ona ma teleport. To co ja mam zrobić? Na co mnie stać, jak wrócę? Na Wonda. Udyra nie ma nawet blisko, żeby był Udyr. A jak bije szósty poziom?
When I'm quiet,
No, mógłbym spróbować ją gonić w sumie, ale no tak. No są dwie doty palą tak naprawdę. Ta jej pasywka tej Lilii. No już mnie zostaw, proszę. No niepotrzebnie to rzucam, nie wiem, na cholerę w ogóle. Tak przez to, że nie mogę cofnąć teraz, będziemy do macuszki macać. O, ona chce spuszować.
a yawn is a smile.
Dobra, pytanie, co kupujemy? But pod CDR-a? I pota? Dobra, pędź już, kopytku. Ej, no zmieniło mi się, czuję, że mam myszkę na inną, to muszę sobie to potem pozmieniać, bo już niki pozmieniałem w poprzedniej grze i się trochę potiltowałem, ale nie wiem, jak ktoś wie, dlaczego się robi, to... Ja wczoraj nagrywałem przecież Zoe na tym koncie moim i teraz się coś pozmieniało. Nie wiem dlaczego. Na razie totalnie jest spierdzielana przeze mnie, ale ja się uczę dopiero.
Or is it just me?
Czekaj, się dobije, nie? Dobra, katapultka uratowana. No główne obrażenia z tego W są. To na linii widziałem, że... Znaczy, bo widziałem parę razy tą Lilię, to ona właśnie z tego W najbardziej zaskakiwała. Jak tym środkiem tego kostura swojego uderzymy. To jest AP-szak? AD. To może jakiś Frozen Heart? Victim siedzi w miarę. To Zyra trochę psuje. Ale na Iloi ten Frozen Heart tak trochę jest KW. Jest, Ulung.
Trees help natural gardens grow.
Chce mnie nadziać. Nie wiem, jak ona to trafia, naprawdę, nie mam pojęcia. Nie wiem, co tu Shaco robi, jak jest linia sperma spuszowana też. Czemu nie mogę dobić teraz tych, bo jestem pod efektem erki, czy co? Nie, ona jeszcze miała efekt erki. No to wam w życiu nie wyjdzie.
Of the world beg his desires to be real.
Co on robi? Co się dzieje w ogóle? Ona ma erkę, więc tak... Masz go, nie? Asystkę powinien dostać. Z tą będzie już ciężej, koleżanko. No ładnie teraz TW zaczęła trafiać. O, zaraz się wypierdzielę. No, fajna minigierka. Ja pierdzielę, co jest?
Every human has a little sparkle.
Może mi sfreszować na twarz. Nie zagra? Powiedz, że ją masz. Nie dałem rady ignite'ować, to był błąd. Jakby przez to Udyr umarł, to by mnie strasznie pewnie na mnie wkurzył. Ale flesza nie paliła za mną. Byłem pewny, że sfleszuje, ale czemu się ten ignite nie kliknął? To było w miarę dobre, bo zagrałem Q z flashem, więc jakieś obrażenia dołożyłem, ale tam ignite musiał jeszcze dojść, żeby to było takie cacy. Nie wiem, ale Shaco strollował, nie wiem, co ten Shaco <laughs> zrobił. Tak sforsował tego dive'a. Jakby miał szóstkę i klona wysłał, to było dobre, no widziałem, że ma piąty level, więc wiedziałem, że to nie może być klon. Widzę, że na Frozen Hearta to polecają mi na pierwszy. No ten armor coś by mi tam dał. Ale mi się wydaje, że maska jest za dobrym przedmiotem, żeby go nie złożyć. Czekajcie, bo jak kupię tego, dobra, złożymy tego Darksteela. Trochę zasram sobie ekwipunek, ale siedzi tu w miarę.
And the air. You can hear them snore.
Ale but oddaję, no. Tak mi dodaje do tego base movement speedu i mogę unikać tych macuszek i sobie własną minigierkę gram. Ona mi da przyrost teraz. No szkoda, że jest Illaoi, no bo... Nie mówię, że to jest kontra czy coś, ale ciężko się gra na Illaoi.
Anything.
Bo Illaoi akurat lubi długie walki.
Nice.
A mi się wydaje, że Lillia też lubi. Ja powinienem tak kąsać, ale no z Illaoi ciężko się strasznie... Ja pierdzielę, ciężko coś zrobić, jak ona te rozpierdziela. Ale pod wieżą nie może duszy wyrwać aż tak mocno, no.
All mysteries You almost tripped me.
No to było szykowne nawet. Nie no, W drugie na pewno. Nie odstaje aż tak super też w tych CS-ach. No tylko jak ona właśnie robi coś takiego, że tu ma dwie maski, to na perma puszuje tą linię zawsze. A jak nie ma minionów, to jestem zawsze podatny na wyciągnięcie, niestety. No nie wiem, co teraz zrobiła. Co ja zrobiłem?
You have been slain.
Nie zadało jej obrażeń? Tak? Nie, nie trafiłem brzegiem Q nie zatrafiłem, nie? Chyba. Fajnie się uleczyła, no ja pierdzielę. Jak antyheala nie masz teraz w tej grze, to po prostu pożal się Boże. Nie, no zintowałem, ale jakbym odszedł po prostu, to bym ją zabił. Nie, ja muszę... Czemu ja rzucam W od razu, zamiast poczekać na R-kę i te W rzucić zawsze na RC? Znaczy było close, no jakbym Ignite'a...
Fall awake. Rise
Nie wiem, no zaczęła się leczyć po Ignite'cie. Nie no, zintowałem, to było do ogrania, na pewno to było do ogrania. Czemu w ogóle słyszała, jak ja jej zawsze na mordzie stoję? Myślałem, że chciała być pewna, że R-ką trafi, no i trafiła.
But I...
No, cholernie się uleczyła.
Pleasure.
Jakbym Ignite'a puścił moim zdaniem sekundkę później, to by umarła. A, i nie ma pieniędzy niestety, no, schowały się.
Shut down.
Z czego ten slow był? A, ma tego.
Full of possibilities.
No teraz ją ładnie spizgałem. Bo mam minionki, to się nie boję.
Sorry.
Ona ma TPK, nie?
An enemy has been slain. An ally has been slain.
Zdążyła. No to plate'ów nie da świnia. No dobrze gra ta Illaoi. Ja tu intuję pewnie. Z tym speedem sobie fajnie można schodzić na inne linie. No ja mogę podejść, idę, idę, idę. Mam reczkę, mam wszystko. O Jezu. On się nie boi, ten Sylas. Nie muszę erkować chyba.
Down.
No szkoda, że Udyr wziął. Nie ma flesza Illaoi, ale mi raczej Udyr nie pomoże na topie. No to muszę się obronić, ale ona mi tą wieżę rozpierdzieli. Szkoda, jakbym kilka dostał, to może nie wrócił do tej gry, ale lepiej by było dużo.
Close your eyes to open them.
Macanie macek. Ulubiona część dnia.
Just going to go
Obrona macek. No, jakieś kąty zna ta Illaoi. Wiedziałem, że tak zrobi.
I'm
Ma Ignite'a Shaco, nie? Nie mogę wariować. Dobra, ładnie. Ładnie zagrała, bo ona jest unstoppable, jak rzuca R-kę, więc przerwała sobie moją R-kę, przerwała swoją, ale no, miała chyba tylko Udyra w zasięgu.
You'll be safe.
Bo im więcej ludzi złapie, tym więcej macek respi, tak to działało, nie? Dlatego te macki warto bić, jak wiecie, że będziecie z nią tradować. Już tam walić te 5 golda, ale to i tak dodaje do obrażeń, czy dostaniecie jedną macką czy dwoma, to jest kolosalna różnica. A dobrze, bo nie ma aż takiej dominacji nade mną, więc no. A jak złożę maskę, tylko tą maskę sobie troszeczkę opóźniłem, dlatego szkoda, że tych kilków paru nie wiem. Ale CS-iki mogą być lepsze, to prawda.
Only maybe, possibly dream.
Ale to jest actually brak TPK na takiej pasywnej linii. Ale bez Ignite'a tu gorzej jeszcze chyba było, no. Też nie wiem w sumie, nie pamiętam, co tam się stało. To nie pokazuje tej kasy z macek, ale z macek też chyba z 60 golda dostałem, mi się wydaje, jak nie więcej. Można mida zajdziemy, tylko bez erki to nie wiem, czy coś zrobię w ogóle.
Funny things. Sometimes they have feathers. Sometimes they're all wibbly. Sometimes they lift me up like a bubble.
No musisz dać mi do niego dojść najpierw. A mu to zadało dużo.
Has been slain.
Dostał.
An ally has been slain.
Ja pierdzie.
Beauty of the world waits for flowers to be real.
Tamten był prawdziwy. No jak miał ereczkę w tym fajcie.
You have slain an enemy.
Ja pierdzie, tam strapek.
Kill.
Dobra, i tak trzeba robić, po prostu na TW zawsze na tej erce zagrać, jak wiecie, że mogę. Illaoi niestety wieżę rozpierdzieliła, ale jest tam dalej, puszuję.
Real things are.
Słabo było zagrany ten flash trochę, ale no. Ten Sylas twardy jest też jak świnia. A Kali pójdzie topa. Tylko coś może mi tu przyjść z tego teraz, nie? Są kurcze kęsy, powinienem zrobić. Czy trochę griduję z tym moim HP, ale...
Soul is gleaming.
Nie miej erki, proszę. Ma.
A ja nie trafiłem z tego. No, summonery poszły w tyłek, Jhin, bo sobie zacząłeś strzelnicę odpaliłeś. A widział chyba, nie? Widział tą Leonę. Kurde, mogę tam kuleczkę dorzucić, ale muszę też kupić mój itemek. Co teraz? Maskę drugą robić? Dwie maski stakować?
And every time I hold my branch,
Ta Kali chyba nie będzie takie złe, jak ona jest tak, chociaż ma 3 kile, ale z CSK-ami jest w plecy.
Slain. Double kill.
Udyr chyba tu robi rozpierdziel, co? No. Udyr jest pod tygryska, ja szanuję. A się kulki zrobić, tylko że wie, że tak właśnie one tak stoją, nie? Że trzeba to idealnie po środku rzucić. A, minion jeden.
nothing cries louder than loneliness.
A jakby... O? A jakby była R-ka, to by nie żył znowu. Na midzie też by nie była dobra, bo ona może nastakować sobie tę pasywkę i schodzić gdzieś z tyłkiem.
Possibilities.
3 sekundy. O, i się skończyło. To jest Shaco, czy co? Kurde, szkoda, że nie chwyciło.
Enemy has been
No nic nie trafiła.
slain.
Super teraz wyszło. Nie wiem, z czego miał Shaco pasywkę, ale chyba z E jakiegoś losowego. Nie no, Lillia jest takim właśnie... Ten movement jest tak popierdzielony. Wszyscy na Hecarima narzekali. Czemu się poddali? Ja pierdzielę.
Your team has destroyed a turret.
Dobra, odcinek zapasowy w takim razie, ale pogram sobie tą Lilią jeszcze. No co ja robię maskę, robię jakieś Frozen Hearty i potem HP mogę stakować, bo obrażenie mam z pasywki. 3 doty wtedy palą, to jest tak dobre.